Kurwa, nie mam amu. Nic, no to musimy iść w stronę zrzutu, chyba już biera nie kupimy.
I jak to?
Co ja, ja wyczyściłem tego gościa.
Tu masz mort, jakby wracał, jest dużo sprzętu po chłopie. Okej. Dzięki wielkie. Nie wiem, czy próbować zrzut i do was dołączyć, czy jebać.
Tak, zrzut, zrzut, bo jestem ten w wodzie. Ten przy mnie. W kanale.
Aha, gdzie ty masz? Aha, okej, dobra.
W kanale.
Próbuję.
Masz płytki?
Dzięki.
No i próbujemy ten budynek najbliższy zdobyć. W kole. Ten tu wysoki. Się da do niego wejść. Trzeba kucnąć jakie kurwa.
Dobra.
Dobra, no to win game. Jeszcze tył sprawdzić, żeby nam od tyłu nie weszli.
Chcemy na dole, czy?
Na dole jesteśmy.
Na dole. Pewnie w tej L C obok siedzi ekipa. trzynaście zespołów, więc poszczurowany. Chodźmy na, na górę. Jest okno. Idziecie na górę?
Tak.
Tak.
Schody są w...
Tu jest jeszcze trochę rzeczy do poczyszczenia, to ja bym sobie znalazł jakąś broń może.
No to później będziecie wychodzić do gazu i schodzić, bo później trzeba wejść na gaz i wrócić na dach. Vamos. Masz mord płytki?
Jeszcze. Sobie.
No, uzupełnij się na maksa i
Nakurwianie jest tam okrutne z tamtego budynku.
pewnie.
Przed nami tu jest jakieś gówno taki.
Ja bym wziął ten... Ja bym wziął ten budynek tu po dachach, co jest w kole. Tu po dachach.
Chłop biega. Wyskoczył chyba.
No i tu dach jest kolejny pod nami. No i mamy high ground w kole. jedenaście zespołów, pięć drużyn. Płytki, płytki uzupełnij się, żeby mieć na maksa.
Na dachu wszedł.
Kurwa, ale dostałem w dyńkę.
Plecy. Stan.
Dzięki.
Bierzcie się. Pula mamy do nas. Goście już są tu pod nami.
Ładnie.
Nie mam ammo. Macie jakieś boksy?
Ja nie mam nic w ogóle. sześćdziesiąt ammo w zapasie.
Ja trzydzieści.
Ale do, do tego, do snajpery. Do snajpery, do snajpery.
Aha.
Snajpery, proszę.
Masz jeszcze moje.
Są pod nami.
Ja bym czekał jeszcze w, trochę w tym gazie.
Ile jest? trzy sześć, czyli trzy dwa jeden.
Za mną.
O. Tu jest ten, daszek.
Kurwa, spadłem za nisko trochę. Ale się wciągnąłem.
Plecy. Dwu na jeden. Tam w, w tym budynku jest przy nas. Albo na dachu. Prosto. Mord, puszuj, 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 puszuj.
Tak jest! Brawo, panowie.
Bardzo ładnie, panowie. Ja, ja pełnię rolę Lamberta.
Ładnie, ładnie. Z takiego gówna żeśmy tu wyszli parę razy.
No, jeszcze Mord powiedział, jeszcze to wygramy.
No.
To były moje słowa, dokładnie.
Nie, po tych dachach był dobry.
Jeszcze to wygramy.
A ja nie wierzyłem, że Mord wykupi wira. Powiedziałem mu odpuścić.
Się nie posłuchałem.
Poczekam do naszych ksywek. Zapiszę. O, medykiem jestem, fajnie. O, <laughs> wziąłeś rolę Lamberta.